Ursynowcy windziarze. Teraz przejdziemy się windą Warszawą oraz zrębem po modernizacji przez windę Warszawę. Najpierw jedziemy tym zrębem. Z drzwiami typu bus. Ciekawe. Tak, kolega zaślina parter, dobra. To jest, muszę przyznać, troszkę, albo nawet bardzo troszkę zdewastowana. No. XD. Przycisk nie działa. Trudno. Ciemno tu strasznie. Więc to był zręb po modernizacji przez windę Warszawę oraz windę Warszawa.